Wariszu, opnawy chorosznej spaliście. Gotować naży robotca dennaja?
Tak jest, tak jest. Jesteśmy gotowi, słuchajcie. Także witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Contraband Police. Witam was oczywiście na granicy, akalistańskiej granicy, przy granicy <laughs> z innymi. Dobra, co my tu mamy? Słuchajcie, tu jest wybita szyba, poszukiwany, żywy lub martwy. Dobra. Jak, ty, jak tam stoimy, słuchajcie, z więźniami? Chyba, chyba mamy puste tutaj, nie?
Atajcie!
Nie, jest jeden, jest jeden, jest gagatek. Jak my tutaj w ogóle stoimy tu? Też musimy troszeczkę wziąć. Kurczę, wiecie co? Bo zrobimy to inaczej. Zrobimy to inaczej. Zrobimy tak. Cyk. A nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Weźmiemy tak, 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 aha. I? Nie to, nie tak, ludzie. Czekajcie, to nie tak. To musimy wziąć do pistoletu, pindoletu musimy pobrać te rzeczy. Mm. Łopatę to w sumie to nie. To musimy wziąć. Yy, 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 yy. No chciałem do tego drugiego magazynu tu przenieść, ale już dobra, trudno. Trudno, niech tak będzie jak jest. Trochę tego mamy dziadostwa. No, słuchajcie, może tą łopatę to damy nawet tutaj na początek. Okej. Dobra. Dobra. Idziemy. Już, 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 już. Ile tam ważymy?
Atajcie, wariszu komandiru!
No witajcie, witajcie. Co macie? Co ma, tam macie na sprzedaż? Eee, tylko to dwadzieścia. To panie, kupiłem to za dziesięć. A nie, to no... Znaczy nie, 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 nie. Yy, proszę mi dokumenty.
A Rosko propsza Amana. Atmatur.
Dobra, ile ważymy? czterdzieści. Dobra, trzydzieści. Republika Kazachstanu. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy, panie Marvin Tungafag. No, tu już się nie zgadza. Świnkę pan ma jedną, tak? Pan mówi. No dobra, dziesiątego maj, dobra, kwiecień. O, tu się nie zgadza. Zagrem pan jedzie. L N R siedem osiem trzy dziewięć I X. Zagr. Chyba to jest Zagr. Tutaj pan chyba dobrze. Tu pan chyba dobrze pan usiadł. W dobrym, do, do dobrego auta pan wsiadł. No tak, wybite szybki ma pan jakieś do oclenia?
Nie, dobra, tutaj się wszystko... Pan, co pan tu ma? Jedną świnkę. A tu dwa są prosiaczki. No i co? No i co? List przewozowy się też panu nie zgadza. Sprawdzać mam dalsze rzeczy? Czy nie? Co? No, niby wszystko okej. Mm, jeszcze pan to pan? Kurde. Wąsiska pan tu ma jakieś takie? Chyba to pan. Tak, to chyba pan. A tutaj, tu się zgadza? Tak. No dobra, dobra. Ale pan tutaj trzy tu odrzucam.
Wacio dajnara.
No. Następny.
Szolek.
A może pan tędy poda? Co tam było nie tak? Co tam było nie tak? Zdjęcie nie pasowało. Kurde no, ale tak z ledwością, nie? Ciężko było poznać. Nie ma pan szyb, przy, przy, szyby przedniej, pan, pan idzie przemyć zęby, bo pan tyle komarów ma. A co pan tu jeszcze? No, aha. No dobra, no tutaj weźmiemy, że tą wódkę to bym wziął, dobra? No dobra. Yy, pan wyjdzie z samochodu, pan...
Eto an owarstny teresny.
Tak, proszę opuścić. Tak, nawet nie ma co. No się przyjrzymy tutaj, no dobra. <laughs> Dziadku kochany, o, nie stajcie numery z nami.
Ataru semrachmy.
Kochany, kochany. Na, do kompletu, masz parkę. No, także miłej zabawy.
А не знаете, то ж бандури. Мы ну псая дорог.
<laughs> Dobra, a my do roboty, my do roboty. My do roboty. Dobra, czyli co tutaj mamy? Szybka, raczej szybka, jaka szybka opona. Dawaj to. Proszę, o kurde. Broń, proszę bardzo. Zobaczymy, co tutaj mamy. Jeszcze coś? No niby nic, wszystko niby ten, ale dobra, w zderzaku może jeszcze. O, proszę. Proszę bardzo. Uś, uś, uś. Odpal. O, ale pięknie. Gdzie tu? Gdzie? Tu jest. Dobra. O, proszę. Dobra.
Szolek.
Co?
Dobra. Otwórz tutaj mnie. Tu nic nie ma. On nic nie przewoził. Dobra, ale tak. Tutaj też nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Dobra. Tutaj... O kurde. Proszę bardzo. Jak skrzętnie schował. No co jest? Ej, nie ma ten. Muszę nóż. Potrzebujemy noża. Proszę, ile tego jest? Dobra. O, proszę, kolejny. Jak on to chciał przewieźć? Ja nie rozumiem. No. Tutaj chyba. No więcej chyba tutaj już nic nie ma. Nie. Nie widzę tu już więcej nic. Dobra. No dobra. Maksimow, weź to, posprzątaj.
At Maduro.
dwieście, czyli wszystko się zgadza. Wszystkich gagatków. Następny. Uś! A, hehehe, nie, taki żarcik z kolegami. Tak. dwa pięćset siedemdziesiąt. Uuu, panie, pan tu trochę nie, nie za dużo pan tutaj tego przewozi.
Tego dajnara. Пропша радо. Всем буде до порядка.
No, powinno być wszystko. Tak każdy powinien mieć, proszę pana. dwa siedem. Tu się wszystko ciężar zgadza. No pięćset. O, panie, otwórz pan.
Пропша.
Wyładuj mnie to wszystko.
Мандре или осторожный.
No niestety, niestety. Władza każe, sługa wykonuje. Dobra. Jak tam Maksimow? Dobra. Dobra. Tu jeszcze jakiś woreczek. Zobaczmy. Skrzynia jabłek trzy. Worek cement z cementem siedem. Beczka wina dwa. Są. Worek ziemniaków jeden. Ale to chyba za dużo. Nadal chyba obowiązuje nas coś, nie? Żywność sześć. Żywność. Tu jest trzy, cztery, pięć, sześć. Aha, czyli się wszystko zgadza. Okej. trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Tu się wszystko zgadza. Panie. Dobrze, dobrze. Simon Bolt. Simon Bolt. Tutaj też Simon Bolt tu się zgadza. Tu jeszcze sprawdźmy. Dobrze. trzydziesty maj się zgadza. Tu też się zgadza. To już sprawdzałem, tak? Dobrze. Azar V.
Dobrze. Sim dobrze. C M M. C M M trzynaście siedemnaście K J. Dobra, tu jest to wszystko ok. Tutaj nie mam za bardzo zastrzeżeń. To mnie właśnie, kurczę, niepokoi. To mnie niepokoi. Yy, no weź mi to załaduj, no.
A da? Aros, towarzyszu.
Dzięki, dzięki, dzięki. Kurczę, no tutaj wszystko niby takie ładne, wszystko tutaj. Pokaż pan twarz. No niby wszystko się zgadza. No.
Choroszego dajna.
No, dzięki wzajemnie. Następny. Krówka jedna. Czy aby nie zaważyła trochę za, za dużo? Zaraz sprawdzimy. cztery, trzy, sześć, pięć. Dwie krowy? Okej, no tak, tak, dwie krowy. Panie, panie. List przewozowy się nie zgadza. cztery, cztery, trzy, sześć, pięć. cztery, trzy, sześć. No to tak, waga pojazdu. Brak zgodności. Krowy tutaj, jak wrzesień, trzynasty maj, tu się zgadza. Grazduk. Grazduk, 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 jak ten sam tu Grazduk? No to jest takie ił, no, taki coś. Ten Grazduk, okej, no ale no niestety. Tak pobieżnie sprawdzimy. Dobra. Panie Grazduk. <laughs> Nie, taki żarcik, taki żarcik, proszę się nie przejmować. Eee, no widzę, że pan ma posępną minę. No niestety, niestety, no ja też bym taką miał, gdybym nie mógł wjechać, tak? Co by tu panu, tu jeszcze ma pan wszystko? Niby wszystko jest. No i ładny zderzak, elegancki. No, koledzy powinni z pana być dumni. Nie wiem, czy to zderzaka nie ma pan z tyłu.
Ać adać listo.
Nie wiem, nie wiem. No dobra, panie. Odrzucam.
Barasto, szybka.
Ty jesteś cipka. I drugą wjedziesz na, na, na krypie. Już mi stąd, ty. Cipka ci powiem.
Alać meno.
Kurde, gdybyś krowy nie miał, to inaczej byśmy porozmawiali. Wstyd!
Отдайте варежу командиру.
Witajcie, witajcie. Dokumenciki proszę.
Пропша рано. Всем будет до порядка.
No mam nadzieję, mam nadzieję, bo widzę, że już jedno tutaj błąd jest, ale... Dobrze, sześć dwieście trzydzieści, okej. Co pan, coś pan przewozi? Przewozi pan i to dosyć sporo widzę. Dobra, panie, sprawdzimy pana. Marat Ukawa, tu się zgadza, tu się też zgadza, szósty listopad się zgadza, sierpień też się zgadza. Marat Ukawa, Ilicz, Ilicz to też się zgadza, C P Z, C P Z dwa dwa trzy pięć Z B. No dobrze, panie. Spra- Już tam później się zajmiemy. Yy, co pan tu pan przewozi? Wyładować mi to wszystko. Ale może wyładujemy.
Пропшать, мадре или осторожный.
Dobra. Dobra. Dobrze, dobrze. Dobra. Kuchenka gazowa jedna. Beczka oleju dwie. Lodówka jedna. Snop siana cztery. Skrzynia mydła trzy. Dobra. Teraz sprawdzimy jeszcze tutaj. Żywność sześć. Żywność sześć. Nie przewozi pan żywności. A G D trzy. A G D jeden, dwa. Chemikalia cztery. dwa, pięć. No i już. Regulacje wjazdowe. Teraz tak, co do pańskiego samochodu, a widzę, że przebita opona to raz. Wybita szyba to dwa. Brak lusterek jedno na razie. Takim, panie,
Капота амана или листо собой.
panie, drugiego lusterka pan nawet nie ma. Takim samochodem wielkim pan jeździ i co? Pan nie widzi? Przecież pan nic nie widzi. No i proszę, kolejne przebite opony. Nie wiem, to w sumie kurde, dwie, czy jedna się liczy? Tutaj też dwie. Kurde, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, załaduj mu to. Gdzie, Maksimow, gdzie tu się szlajasz?
Wać was idu? At Maduro.
Zala-, załaduj mu to. Ta, nie, nie puszczamy go tu. Nie, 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 nie. No gdzie tam? Jeszcze jedna opona przybita. Zobaczymy, czy się to, jak to się to wszystko... Bo w sumie... <clears throat> Brak zderzaka chyba. Bo nie ma rejestracji. Zobaczymy.
Yy, tutaj jakby dwie są te opony, nie? Przybite. No dobra, panie. Według mnie to pana odrzucam.
Onaja nie tapot.
No. Co my mamy za samochód?
Snego dajnara.
Это madre lastniejsza dziś.
sto sześćdziesiąt. A to co tam się nie zgadzało? Aha, zderzak. No dobra.
A Maduro wasze wyrabojski.
Dobra, tak jest, zajmiemy się.
Отойти.
Uch, nasz samochód to chyba dwóch więźniów powiezie, nie? No właśnie. Do radiowozu. Do radiowozu. Yy, samochód. Bach, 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 bach. Bach, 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 bach. Bach, bach. Bach, bach, bach. Bach, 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 bach. Dobra. Jedziemy. Jedziemy. B D. Która to godzina? O, już dziewiąta. Hehe. Ech, dobra. O, dzisiaj przyjedziecie i się zobaczcie.
Nego Dajnara.
Nie za ciasno wam? Hehehe. No. No i co tam powiecie ciekawego? Uuu, wow. No, także takie maszyny mamy dzisiaj. Z skrótami. No, no. Plan ucieczki masz? Zobaczymy. O, kurde. Ul, no. Twoi koledzy? To był twój plan ucieczki? Ja ci zaraz tutaj dam. Zaraz zobaczysz. Już stąd nie uciekniesz. Już nie uciekniesz z obozu pracy. Nie będzie tak ci łatwo. Do, do śmiechu nawet nie będzie. Uj, kurde. Szybę mnie wybili.
Szol... Hm? Otlikso! My zawsze prebuje nuwoczka.
No właśnie. Kurde. Dobra, to się też, to się wytnie. Za szybkie było auto, musiałem sobie trochę zwolnić. No. Tak to jest. O, kurde, ale w poślizg wpada. No, nieźle, nieźle. O kur... <coughs> O Jezu. Co się stało? Co tu się stało? To się wyklepie. <laughs> Uuu. Czy ja dobrze jadę? Yy, niedobrze. Zawracamy. Iś. Iś. No, rajdówka. Idealny samochód. Idealny. Uś! I jedziemy. Wszystko musi tu grać. No nie ma. Chłopaki, bym wam samochód nowy pokazał, ale w lesie po prostu, no napadli mnie. czterdzieści, no czterdzieści ich było. Samochód mi cały.
Отдайте варежу командиру.
Nie, nie jest tak źle. No nowy samochód mamy.
Wać вас иду? Обарсна работца.
No.
Вас похватили одровни контрабанду.
Ta. Jedziemy. Do domu.
Kurde. Dobra. Rura. Ale się zbiera dobrze. No. No, teraz będziemy o czasie zawsze. Uh. Tak, szybciutko jesteśmy. Mierzyłeś czas? Oba, jaka maszyna. Kurde no. Kurde no. Mierzyłeś czas, Repnin? Wego tam napraw troszkę.
At Maduro.
No, daj nam to trochę tam, no. Nic to.
Atajcie powrotnej, wariszu.
Witaj, witaj. Idziemy spać, słuchajcie. Uff, się w drzwi nie zmieściłem. Dobra, kolejny dzień. Alarm! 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 Chować się po krzaka. Gdzie, gdzie do śmietnika idziesz? Kurde, za dywany schował. Tutaj też za dywan schował.
Policja bydlo!
Iść, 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 iść. Do budki strażniczej. Uuu, granata! Witamy. Nie w Hawirę mnie tu strzelasz? Ech, dajemy radę sobie.
Dobra.
Kieruj maszynu, ać
Kurde, nie zauważyłem samochodu. O! Przy sraczu są. A granata chciał rzucić. O ty. Eee, dranie. Hehehe. Za sraczem się chował, ale go sracz.
Otlikso rabotca.
No, obronny tysiąc siedemset.
Liż to wypasujcie, Adamestie.
Pokonani. Świetna robota.
Komisar radobud.
Mm. Brawo, brawo my. Co jest? Aha. Czekajcie, no bo tutaj nic nie leży. Idziemy do sracza, słuchajcie. Mm, mm, tak. Och. <laughs> Ciekawe, jakbyśmy byli w sraczu i nas, <laughs> i nas zaatakowali. O kurde, ale to, to by się... O, jeszcze... <laughs> O to, kurde, czy, nie wiem, czy czasami nie byśmy się nie znaleźli w jakimś innym, kurde, kraju. No, <laughs> jak byśmy wystartowali.
Eee, Głupie. <laughs> A właśnie. <coughs> Dobra. Jeszcze mamy troszeczkę amunicji, także spoko. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wódki mamy, idziemy się wódki napić, a co? Tak jest, dobra, słuchajcie. Uff, kolejny piękny minął dzień. Odpoczywamy. Ale co będzie dalej, zobaczymy, zobaczymy już w kolejnym odcinku. Także dzięki, słuchajcie, że jesteście, że oglądacie tą serię. Yy, no, powiem szczerze, że normalnie yy, chapeau bas, chapeau bas tej grze i twórcom gry. Także z mojej strony to by było na tyle dzisiaj. Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!